Piłkarze Młodej Jagiellonii są na zgrupowaniu w Olecku. Trenują pod okiem legendy białostockiego klubu Henryka Mojsy, który specjalnie dla Jagiellonii wrócił po dwudziestu latach z Australii. Nowy trener zostanie tu tak długo, jak długo będzie potrzebny. Jak na razie robi przegląd zawodników.
Chodzi o zawodników, którzy, których obecnie mamy na, na tutaj na obozie. To są, to są zawodnicy, którzy grali w Mistrzostwach Polski Juniorów starszych, głównie rocznik dziewięćdziesiąty i dziewięćdziesiąty pierwszy. Nie mamy jeszcze zawodników z rocznika dziewięćdziesiąt dwa, dlatego że oni skończyli Mistrzostwa Polski niedaleko, niedawno i należy im się krótki odpoczynek.
Postawa na obozie zadecyduje o pozostaniu lub nie w Młodej Jagiellonii. Chętnych do gry jest wielu.
Dużo zawodników bardzo dobrze wyszkolonych technicznie. Myślę, że będzie naprawdę bardzo ciężko tutaj się dostać. No i bardzo jest tutaj zażarta walka. Każde miejsce będzie.
A będzie jeszcze trudniej, gdy do walki dołączą brązowi medaliści Mistrzostw Polski, juniorzy młodsi, którzy rozpoczną treningi dwudziestego drugiego lipca.